Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie rozwiążemy zadanie z hydrostatyki dotyczące obliczania siły wyporu. Zadanie widzicie przed sobą na ekranie. Mamy tam do policzenia wartość siły wyporu, która działa na sześcienną kostkę o krawędzi 10 cm zanurzoną całkowicie w oliwie. No i mamy podaną gęstość oliwy. Nie jest to trudne zadanie, zwykłe, które wręcz bym powiedział bardzo łatwe, ale też trzeba tutaj zauważyć pewien trik. Wypiszmy sobie dane. No i co mamy tutaj dane? Oczywiście daną mamy gęstość oliwy, tak? Czyli D cieczy to jest 920 kg na metr sześcienny. Taka jest gęstość oliwy. Mamy oprócz tego, wiemy, że zanurzamy tam jakąś sześcienną kostkę, która ma krawędź 10 cm. No to weźmy sobie, oznaczmy tą krawędź jako A na przykład. No i ona będzie miała 10 cm, ale ponieważ tutaj mamy w gęstości mamy kilogramy na metry sześcienne, a tutaj mamy w centymetrach, no wypadałoby zamienić to na podstawowe jednostki, czyli na metry, czyli to jest oczywiście długość tej kostki 0,1 metra. No i wiemy otóż, że będziemy potrzebować też przyspieszenia ziemskiego 10 newtonów przez kilogram. Dlaczego przyspieszenia ziemskiego? Ano, dlatego, że jak napiszemy sobie szukane, szukane w zadaniu jest obliczenie wartości siły wyporu, więc no, trzeba zastosować wzór na siłę wyporu, tak? No i ten wzór na siłę wyporu, jak doskonale pamiętacie, to siła wyporu to jest siła, która działa na każde ciało zanurzone w cieczy. Ta siła wyporu działa zawsze, jest skierowana do góry, tak? I jest liczbowo równa ciężarowi cieczy wypartej przez to ciało. Więc siła wyporu oznaczamy ją wzorem D cieczy razy G razy V wypartej cieczy. No i teraz zobaczmy, co się dzieje. Mamy gęstość cieczy zanurzonej, w której zanurzona jest ta sześcienna kostka, G, przyspieszenie ziemskie mamy, natomiast objętość wypartej cieczy, no to tutaj musimy się zastanowić chwilę.
Skoro mamy sześcienną kostkę, która włożona do naczynia jest całkowicie zanurzona, no to wtedy wiadomo, że ona, jak włożymy tą kostkę, to ona wyprze tyle oliwy i jaką ma objętość, tak? O tyle podniesie się poziom wody. Wobec tego objętość tutaj zanurzonego ciała będzie równa objętości wypartej cieczy. W takim razie musimy obliczyć objętość tego ciała. Objętość sześcianu, no musimy tutaj pamiętać z geometrii, że objętość sześcianu, sześcian to jest taka bryła, która ma oczywiście wszystkie boki, wszystkie krawędzie takie same. W naszym przypadku to będzie 1/10 metra, czyli objętość takiej bryły obliczamy mnożąc po prostu wszystkie te krawędzie, czyli mamy 0,1 metra razy 1/10 metra i razy 1/10 metra. Oczywiście jak to policzymy, to otrzymamy wynik 0,001 tysięczna metra, ale sześciennego. No i słuchajcie, sprawdzamy. Gęstość cieczy mamy, wiemy, że to jest w oliwie, oliwa 920 kg na metr sześcienny. D, G mamy i V obliczyliśmy. No to możemy podstawić do wzoru, tak? Czyli podstawiamy siła wyporu FW równa się. No i co? 920 kg na metr sześcienny, tak? Razy 10 newtonów przez kilogram, 10 newtonów przez kilogram, tak? I razy, i tutaj jest 1 tysięczna, mogę ją, łatwiej mi będzie policzyć, jak zapiszę to w ułamku zwykłym, że to jest 1 tysięczna, tak? Metra sześciennego. No i policzę to, zobaczcie, oczywiście wiadomo, że mnożąc liczby przez ułamek, te liczby idą do licznika, czyli zapiszę to 920 razy 10 razy 1. Oczywiście nie muszę tego 1 pisać, ale już dobrze, niech będzie. Dzielę to przez 1000, natomiast jednostki teraz skracam, a chociaż jeszcze też zapiszę na jednej kresce, na wspólnej kresce. Licznik do licznika, mianownik do mianownika, czyli mamy tak, kilogramy razy newtony razy metry sześcienne. Natomiast tutaj mamy metry sześcienne razy kilogramy I to tyle, tak? No i teraz co mamy tutaj, co możemy skrócić? Widzimy, że kilogramy z kilogramami, metry sześcienne z metrami sześciennymi, zostaje nam siła wyporu w newtonach. To dość dobrze, <laughs> dlatego że wiemy, że poprawnie policzyliśmy. Oczywiście tutaj zobaczcie, też można skracać, czyli 1, 0 stąd skracamy z tym, to skracamy z tym. No i mamy teraz bardzo łatwe liczenie. Siła wyporu równa się 92 razy 1 razy 1, czyli 92 przez 10. Napiszmy to. 92 przez 10 newtona, tak? A to wychodzi, że to jest, jak podzielimy przez 10, to jest 9,2 newtona. Tyle wynosi wartość naszej siły wyporu, jeżeli mamy ciało, czyli tą kostkę sześcienną, i ta kostka sześcienna jest zanurzona w jakimś tam pojemniku, tak, z oliwą, tak, no to ta siła wyporu to będzie siła, która jest zaczepiona w środku tego ciała i działa do góry, tak? Siła wyporu działa do góry, a wartość tej siły wyporu wynosi 9,2 newtona. I tym samym obliczyliśmy naszą siłę wyporu. Można jeszcze sformułować odpowiedź. No i to tyle. Myślę, że łatwe zadanie. Jedyna trudność to była tutaj, żeby zauważyć, że trzeba przeliczyć czy zamienić jednostki długości, licząc objętość tej bryły. I co jest jeszcze ważne, słuchajcie, bardzo ważne jest to, że ta bryła jest całkowicie zanurzona w oliwie. Jest całkowicie zanurzona w oliwie, więc wypiera tyle oliwy, jaką ma sama objętość. To jest bardzo ważne. To wszystko, dziękuję. Widzimy się w następnym zadaniu.